Dziś zapraszamy do Galerii pod Świetlikiem na wystawę prac malarskich Joli Placzyńskiej pod tytułem Barwy kobiety. Jola Placzyńska urodziła się w Sosnowcu, gdzie mieszka, pracuje i tworzy. Jest absolwentką Instytutu Sztuki w Cieszynie. Od najmłodszych lat jej pasją jest malarstwo. To sztalugowe, olejne i akrylowe, ale również na porcelanie. Jej prace znajdują się w prywatnych kolekcjach w kraju i za granicą, głównie w Anglii, Niemczech, Francji, Czechach, Słowacji, Irlandii, Islandii i Stanach Zjednoczonych. Malarstwo Joli Placzyńskiej rodzi się z fascynacji pięknem natury, kolorów, światła i ulotnych chwil. Kocha przyrodę i świat barw. Inspiracje czerpie z otaczającego ją świata, zawsze tworzy własne obrazy. Maluje pejzaże, martwą naturę, ukochane anioły oraz abstrakcje. Fascynuje ją też spontaniczny realizm. To forma sztuki, podgatunek realizmu, obejmujący połączenie sztuki abstrakcyjnej, odważnych schematów kolorów i pozornych pociągnięć pędzla. Tak właśnie wyglądają kobiety Joli Placzyńskiej na naszej wystawie.